O, jest branie, ale piękne branie. Zobaczcie na to. Zobaczcie, jak idzie. Pięknie. Ha. To lubię. Odejście bardzo ładne. Poszła mi dość daleko podczas tego brania. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się. Dobrze, że miałem włączony wolny bieg. Uratował mi sytuację. Ale odchodzi. Niewiele tu mogę zrobić, ponieważ ryba nie poddaje się. Chodzi sobie jak chce. Zobaczcie. Próbuję ją pompować. Powolutku idzie. A tu na drugiej mam branie w stronę brzegu. Zluzowało mi całkiem żyłkę. Ale dopóki nie poradzę sobie z tą rybą, niestety nie mogę tutaj nic zrobić. Chyba że ta mi weszła w tamten zestaw, bo idzie dokładnie tam, gdzie mam ten zestaw. Żeby tylko mi nie splątała. Obawiam się tego troszkę. Idzie pod krzaki. Tu muszę ją wyhamować. Powolutku. Przechodzi dalej. Dobrze. Ciekaw jestem, czy mi splątała tamten zestaw, czy na tamtym mam branie. Muszę ją podprowadzić pod powierzchnię, bo inaczej nie będę w stanie tego zobaczyć. Ale chyba nie. Chyba nie. Piękne wiry robi. Na pewno za wcześnie na podbierak.
Na pewno nie jest to maleństwo. Zobaczcie sami. Och, ładny karp. Ładny karp. Jest blisko, ale jest bardzo silny jeszcze. Nie chcę, żeby tam szedł. Gdzie? Mam tamten zestaw. Jest. Chyba karp, kurde. Bo ciemniak. Za silny, żeby go odebrać jeszcze. Na razie robi co chce. Dałem mu troszeczkę powietrza, ale nie poskutkowało. Ale zrobił mi tu zamętu. Piękna walka. Okej. Troszeczkę wszedł mi do podbieraka. Pięknie. Naprawdę dobra walka. O! Chodź na matę, koleżko. Bardzo ładny karp. Zaraz go zobaczycie, tylko skoczę po szczypczyki. Zobaczcie sami. Piękny karpik. Oczywiście nie będę go męczył. Coś mi tam wisi na drugiej wędce. Więc go od razu wypuszczę. I zobaczę, co tam się dzieje.
Ma siłę. Ma siłę. Więc zachował dużo sił. Ale była piękna walka. Dobra. Czas sprawdzić, co na tamtej. Tylko tam ogarnę. Coś mi się tu zaplątało. Przy szczytówce już jest dobrze. Podkładam. Dobra. Sprawdźmy, czy tutaj coś jeszcze jest. Bo tutaj miałem branie w stronę brzegu. I chyba mam pusto. Tak, pusto. No ale to było piękne.